Dzień dobry, witamy w kolejnym odcinku Panoramy Informacji z regionu Ekstra. Tym razem porozmawiamy o temacie zimnym, czyli o temacie lodowiska. Lodowiska, które chyba, no powiedzmy szczerze, nie współgra z wami. W zeszłym roku lodowisko plastikowe na dachu nowej stacji. Można powiedzieć, że rozczarowanie, aczkolwiek szybko się zorientowaliście, wyciągnęliście konsekwencje. W tym roku lodowisko miało powrócić na boisko szkoły podstawowej numer 2, no ale niestety go nie będzie. I tutaj od razu chciałbym zaznaczyć, że to nie jest jedyne w naszym regionie miasto, czyli Pruszków, które rezygnuje z lodowiska. Brwinów, chociaż tutaj ze względu na kwestie finansowe, musiał zrezygnować. W Piastowie co prawda docierają do nas informacje, że lodowisko może powstać, natomiast tam sytuacja wygląda zupełnie inaczej, ponieważ sprzęt do rozłożenia lodowiska i całej obsługi Piastów ma zakupiony przez siebie, więc tutaj coś się zmienia tylko na tej naszej covidowej mapie i oni mogą to uruchomić normalnie. Panie prezydencie, pierwsze pytanie. Chyba musicie być troszeczkę sfrustrowani, prawda? Bo jednak to lodowisko tak ciągle się za wami ciągnie, a to nie jest aż tak poważna sprawa, jakby się mogło wydawać.
Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Panie redaktorze, przede wszystkim jest nam bardzo smutno, ponieważ sytuacja, która obecnie panuje w całym kraju i nie tylko, to co dzieje się za granicami naszego kraju, widzimy i obserwujemy i słyszymy kolejne ograniczenia związane z COVID-em, kolejne lockdowny, chociażby od dzisiaj, od 16 w Niemczech, całkowity lockdown. No my bacznie przyglądamy się tej sytuacji i ze smutkiem, ale muszę potwierdzić, tak, lodowisko w tym roku nie będzie otwarte i wynika to tylko i wyłącznie z tego powodu, że bardzo odpowiedzialnie podchodzimy do kwestii bezpieczeństwa naszych mieszkańców. W sytuacji takiej przestrzeni jak lodowisko, gdzie uprawiamy sport, gdzie poruszamy się bez maseczek, bo przy uprawianiu sportów te maseczki nie są wymagane, no tutaj zachowanie odpowiednich odległości i zachowanie bezpieczeństwa dla naszych mieszkańców byłoby naprawdę bardzo trudne. A jeszcze nie zapominajmy o jednej kwestii. W tym momencie organizowanie jakichś grup, które mogłyby uczestniczyć w takich zajęciach sportowych na lodowisku, byłoby bardzo rozwiązaniem niefortunnym. Trudno sobie teraz wyobrazić grupy sportowe zorganizowane na lodowisku. To jak nasi mieszkańcy mieliby z tego lodowiska korzystać? I chyba taki najlepszy przykład aktualny, bo to, o czym powiedział pan redaktor, tak, nasi sąsiedzi również nie otwierają lodowisk, argumentacja jest różna, natomiast 5 dni temu była sytuacja, kiedy bardzo hucznie zostało otwarte lodowisko w Zamościu, impreza zorganizowana, DJ, cała ta otoczka, lodowisko wystartowało, natomiast bardzo szybko po tym otwarciu prawnicy uznali, że w obecnej sytuacji to lodowisko nie może być otwarte dla gości i pomimo tego hucznego otwarcia zostało zamknięte. Teraz wiem, że właśnie w Zamościu lokalny ośrodek sportu i rekreacji dowiaduje się i szuka jakiegoś rozwiązania z prawnikami, jak takie lodowisko mogłoby funkcjonować. No my nie chcemy tutaj szukać jakichś sztucznych rozwiązań na funkcjonowanie tego lodowiska i taka decyzja, wydaje mi się, że bardzo odpowiedzialna, choć na pewno niepopularna i sądzę, że też wielu mieszkańcom nie godzi się z tą decyzją, natomiast bezpieczeństwo jest najważniejsze.
A co w takim razie, panie prezydencie, z przetargiem? Czy on został rozstrzygnięty, czy wy może go, że tak powiem, usunęliście i będziecie przetarg po prostu już w przyszłym roku rozpisywać?
Panie redaktorze, szanowni państwo, przetarg został rozstrzygnięty, natomiast nie nastąpiło podpisanie umowy. Czekaliśmy do ostatniej chwili tak naprawdę, żeby tą decyzję podjąć, więc na ten moment ta umowa po prostu nie jest podpisana. Tutaj te ostateczne decyzje pod kątem już formalnym na dniach będą musiały zapaść co do procedury, więc w przyszłym roku, jeśli będziemy mówili znowu o lodowisku, mamy nadzieję, że będziemy mogli już normalnie funkcjonować. Wtedy na pewno wszystko od nowa będzie musiało być zaplanowane, natomiast będziemy już też bazować na tych rozwiązaniach, które były w tym roku, które chcieliśmy wprowadzić, które też spotkały się z dosyć pozytywnym odbiorem społecznym. Bardzo dużo komentarzy tych pozytywnych do nas płynęło pod kątem tej organizacji, tych planów, jak to lodowisko ma wyglądać. Dlatego tym bardziej jest nam naprawdę bardzo przykro i smutno, że nie będzie mogło to lodowisko w tej formie w tym roku przy szkole numer 2 funkcjonować.
Powiedział pan, że nie podpisaliście jeszcze umowy. Czy to znaczy, że będziecie dążyć do anulowania jej i rozpisania przetargu w 2021, czy może istnieje jakaś furtka, która umożliwia po prostu zmianę tej umowy w tym momencie i już zapewnienie sobie kontrahenta w przyszłym roku?
Panie redaktorze, no nie będziemy musieli rozwiązywać umowy, która nie jest zawarta, to na pewno. Co do przyszłego roku, to tutaj na pewno będzie potrzebne nowe postępowanie przetargowe, a co do tutaj formuły już zakończenia tego postępowania przetargowego, to na pewno już odpowiednie dokumenty i procedury przez wydział realizujący zamówienia publiczne zostaną wszczęte i no, sprawa będzie musiała być no, niestety zakończona w tym roku.
Jeszcze jedno pytanie. 6 grudnia miało się odbyć wielkie otwarcie i czy ono się nie odbyło tylko i wyłącznie ze względów na to, że no, mamy realia jakie mamy, tak? Koronawirus szaleje. Teraz już eksperci nas przestrzegają, że zaraz przyjdzie trzecia fala, zaraz po zimie. I czy to jest konsekwencją tego, że 6 grudnia to otwarcie się nie odbyło?
No, panie redaktorze, tylko i wyłącznie, no, my cały czas to podkreślamy. Lodowisko ze względów covidowych no, w tym roku funkcjonować nie może i taką decyzję podjęliśmy i dlatego nie było hucznego otwarcia i dlatego to lodowisko nie zostało uruchomione. To jest jakby
A kiedy podjęliście decyzję o tym, żeby lodowiska nie uruchamiać?
tylko i wyłącznie ten powód. Kiedy decyzję podjęliśmy o tym, żeby nie uruchamiać, panie redaktorze, no czekaliśmy tak naprawdę do ostatnich chwil, tak? No to były cały czas rozmowy i też podpatrywanie tego, co się dzieje u sąsiadów, jak to wygląda w innych gminach, więc no też ze względu na tą odpowiedzialność pod kątem podpisania umowy, no zwlekaliśmy z tym faktem. Tutaj jeśli chodzi o to, kiedy takie lodowisko mogłoby być uruchomione, ono mogłoby być uruchomione no zaraz po tym, jakby umowa była podpisana i tak naprawdę na chwilę obecną, tak, gdyby taka umowa była zawarta i powiedzmy ten okres otwarcia lodowiska byłby przewidziany na jakiś krótki czas w przyszłym roku, nie wiem, ferie, to też trzeba pamiętać o tym, że największe koszty związane z prowadzeniem lodowiska i z jego funkcjonowaniem są koszty związane z przeprowadzeniem tego montażu i następnie demontażu lodowiska. To są te najwyższe koszty, więc no, dlatego no, ta odpowiedzialna decyzja o tym, żeby tego po prostu nie robić, więc na pewno będziemy czerpać z tych już doświadczeń z tego roku, z tych założeń, z wypracowanych założeń na przyszły rok. Może uda nam się jeszcze wprowadzić kolejne udogodnienia i kolejne atrakcje, nad którymi na pewno będziemy w przyszłym roku pracować, ale no, poczekajmy i życzmy sobie wszyscy tego nawzajem, żeby ten nowy rok, rok 2021 rozpocząć już w innej rzeczywistości i ze światełkiem w tunelu, że ta pandemia zbliża się ku szczęśliwemu rozwiązaniu i że zacznie to już zupełnie inaczej wyglądać.
Panie prezydencie, ostatnie dwa pytania. Pierwsze jeszcze dotyczące lodowiska. Proszę powiedzieć, czy jeżeli załóżmy na początku lutego okaże się, że szczepionka działa, Polacy od razu się wszyscy zaszczepili, czy jest szansa na to, żeby to lodowisko zostało otwarte, czy już absolutnie to przenosicie po prostu na sezon zimowy 2021-2022?
Panie redaktorze, tak jak powiedziałem na początku, w tym sezonie to lodowisko nie będzie funkcjonowało, więc mówimy o perspektywie przyszłego roku, czyli jeśli mówiliśmy w tym roku o otwarciu na Mikołajki, no to najbliższy realny i możliwy termin to jest przyszły rok, Mikołajki 2021.
I ostatnie pytanie, tak sobie wymyśliłem swoją drogą jakiś czas temu, że jeżeli już będziemy mieli informacje o szczepionkach, to będę pytał ludzi związanych z naszą lokalną polityką, ale też może w pewnym sensie autorytety, czy się zaszczepią, czy pan się zaszczepi na taką, gdy szczepionka będzie dostępna.
Panie redaktorze, czekamy na szczegółowe wytyczne w odniesieniu do kolejności, do osób, które mają być w pierwszej kolejności szczepione. Jeśli takie rekomendacje będą również w stosunku do osób, które pełnią funkcje publiczne, które są też narażone na ten bezpośredni kontakt z wieloma osobami, no to jak najbardziej tutaj z mojej strony będzie pozytywny odzew co do takich rekomendacji.
Dobrze, panie prezydencie, ja bardzo serdecznie dziękuję za tę rozmowę. Mam nadzieję, że już w przyszłym roku tematu lodowiska w tym zakresie nie będzie. Po prostu wszyscy od tego 6 grudnia, bo te Mikołajki to zazwyczaj jest taka data graniczna, będziemy się cieszyć, jeździć na łyżwach, będzie grała muzyka i nie będzie koronawirusa. Ja żegnam się z tego miejsca z państwem. Do widzenia.
Dziękuję bardzo. Wszystkiego dobrego. Pozdrawiam.